Powiatowa Instytucja Kultury w Legionowie inauguruje projekt K jak komiks. Inauguruje niezwykłą wystawą australijskiego ilustratora Shauna Tana. W przestrzeni dworca prezentujemy jego ilustracje do książek, które są wydane w Polsce przez wydawnictwo Kultura Gniewu. Dzięki temu wydawnictwu mamy przyjemność gościć tą wystawę w Legionowie. W projekcie K jak komiks będzie wiele aktywności poświęconych sztuce komiksu. Zapraszamy do śledzenia naszej strony www.pik.legionowski.pl.
Bardzo się cieszę, że ta wystawa przede wszystkim odbywa się w tej, a nie innej przestrzeni, bo kiedy szłam tutaj po schodach, dosłownie 20 minut temu, przyjeżdżając z Warszawy, pomyślałam sobie, że Shaun Tan opowiada głównie o ludziach w drodze, o przybyszach, o ludziach, którzy czegoś szukają, którym czegoś brakuje, którzy cały czas są w jakimś tranzycie. I ta całkiem pokaźna grupa osób, z którą wchodziłam po schodach, ma szansę zobaczyć te obrazy, zobaczyć te ilustracje i może coś przeżyć, może pomyśleć o tym właśnie byciu w tranzycie, byciu w drodze troszeczkę inaczej, bo mam wrażenie, że to jest opowieść bardzo na nasze czasy.
Projekt jest dofinansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a naszymi partnerami są Powiat Legionowski, Wydawnictwo Kultura Gniewu, Subiektywnie o komiksach blog oraz spółki miejskie PEC i KZB, a także wspierają nas ośrodki kultury Poczytalnia i Miejski Ośrodek Kultury. Promocja naszego projektu jest realizowana przez Szybkie Koleje Mazowieckie. Dziękujemy za wsparcie.